No hello, tutaj Purpose, witam was w kolejnym odcinku z Overwatcha. Dziś aż sześć demek, które sobie przetestujemy. No i zobaczymy e, sporą ilość cheaterów. Mam nadzieję, że paru dzisiaj zbanujemy. Zostawcie jak największą ilość łapek w górę, żebym wiedział, czy nagrywać dalej tą serię, czy nie. I co? Zapraszam do oglądania. Pierwszy pan to X-Megadronek. I X-Megadronek już wcześniej kilka razy kopał e, diaksioki i, i, i wydaje się być dosyć podejrzany, szczególnie, że tak, chociaż to zachowanie jest normalne, że tak wykopu-, ja wykopuję tunele, ale to może być tylko krycie się i z tego co widzę, patrzcie, zaczynał, zaczął mm, bez powodu skręcać. Dobra, tu mamy żelazo. No w sumie do żelaza też mógł się kopać na X-rayu. Co pan kombinujesz, panie X-Megadronek? Hmm. No nie, no bardzo dziwnie kopie. Bardzo dziwnie kopie pan X-Megadronek. Jeszcze przy bedrocku tak dziwnie, dziwnie, dziwnie się porusza. Bardzo dziwnie się porusza. No ale na razie... No i proszę bardzo, znalazł diaksy. No, biorąc pod uwagę to, że kopał już wcześniej, jest, ma rangę nowy i wszystko po kolei, stawiam sto dolców po prostu, że e, cheatuje i, i że ma X-raya. Po prostu jestem pewien. Zobaczcie, jakie dziwne tunele kopał. Jak to wszystko dziwnie wyglądało. A już to nie są pierwsze diaksy, które wykopał, także e, jest tego tutaj całe mnóstwo. A teraz rozkopuję, zobaczcie, pomieszczenie, żeby wyglądało, że, że niechcący na te diaksy trafił. No, takie typowe zachowanie X-rayowca, który próbuje się kryć, no przynajmniej nie jest bezczelny e, i, i, i nie robi tego no już tak totalnie, totalnie po chamsku. Dobra, idzie przed siebie znowu do jakiegoś tunelu. Dobra. Rozgląda się ślicznie, tak. Myślę, że to będzie... To jest na... Słuchajcie, intuicja mi podpowiada, że to jest na dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent dwadzieścia diaksów. Nowy, słuchajcie. E, czyli pierwsze pół godziny zrobił dwadzieścia diaksów? Nie, no dobra, to chyba, zobaczcie.
Tu osiem. Nowy ranga. Przecież to... No nie, dobra, to już mamy stuprocentową sytuację. Chyba każdy się zgodzi, że trzeba wpisać kill, zabić pana, zbanować pana Megadronka, ban, oczywiście X-ray i oczywiście S na końcu, czyli po cichu. No dobra, teraz jeszcze trzeba oczywiście spalić to wszystko, co tutaj pan Megadronek nakopał. No tak, N I. No i tyle. Można śmiało przejść do kolejnego demka. Pan Neever. Pan Neever ze startu, tam był dziwnie wykopany tunel, ale to jeszcze o niczym nie świadczy. Stawia pochodnie, czyli albo się kryje, albo nie używa, albo, albo się kryje, albo, albo nie używa tego, ale zobaczcie, ile on tego nakopał. Po prostu jedne diaksy po drugich koleś kopie, nie? I to gracz. Czyli nie za wiele ma do stracenia. No zobaczymy. Na razie chodzi sobie po kanionie. No tutaj nic jakiegoś specjalnie em, dziwnego w tym nie ma. Pan zaczyna kopać, pan zaczyna kopać w dół, jakby szedł do tego tunelu. Swoją drogą ciekawe, skąd widzi ten tunel. Ale nie, nie idzie do tunelu. No nie, no hamuwa po prostu na maksa. Ten pan się nie pierniczy, jedzie na X-rayu po całości. No, oczywiście tutaj, tutaj nie ma najmniejszych wątpliwości. Zobaczcie, jak on zszedł. No przecież to, to, to... Nie, no tutaj to jest po prostu bezczelny, bezczelny typ, który nawet nie próbuje się specjalnie kryć. Więc no, myślę, że tutaj nic więcej nie wymodzimy, ale, ale, ale no zobaczmy, co on tutaj jeszcze sobie będzie kombinował. Hmm, hmm, hmm. Znowu się będzie rozglądał? Znowu będzie szukał diaksiorów? No, teraz sobie lawę zakupuję. To będziesz nią płynął do góry? Windę sobie zrobisz z lawy? Nie no, wyjątkowo bezczelny typek. Nie no, to było, to było po prostu już takie chamskie zejście po X-rayu, chociaż mógł, nie wiem, udać i kurde pięćdziesiąt kratek obok yy, gdzieś, no, zacząć kopać na wprost. <laughs> Chociaż tyle mógłby zrobić, a nie, nie. O, pan, o, pan Never się przetepał na spawn i myśli, że będzie fajnie. R T P. Przekop-, prze-, przeteleportujemy tutaj pana yy, Neevera, żeby nie zginął na spawnie. No i dopisujemy kill oczywiście.
Posypał się pan Banik za X-Raya, oczywiście S, czyli na Silentium. I czas byłby zalać to, no tak, znowu N I. Zalewamy lawą i chyba się zgodzicie ze mną w stu procentach, że to był haksior, więc możemy przejść do kolejnego demka. Mamy kolejnego podejrzanego pana, który wyjątkowo też mi się nie spodobał. Zobaczcie, nie dość, że ranga nowy, to pan Marfrex kopie po prostu diaksy za diaksami. Tak jakby się kompletnie nie czaił też i jechał na ryju, ale kurczę, no kto wie, może ma takiego farta i trafił na idealny biom. Zaraz tutaj wszystko nam się zapewne wyjaśni co do tego pana. No dobra. Na razie kopię normalnie. Po prostu idzie przed siebie. O, taki nagły skręt. Oj, laczki są lekkie, bo w tym czasie jak to nagrywałem, to były, e, renderował mi się film. Pan zaczyna kopać w dół i ja już wiem, co tu się za chwilę wydarzy. Ja już po prostu to wiem, co tu się za chwilę... No oczywiście, że tak. Pan Marfrex mm, <laughs> oczywiście też jest stuprocentowym haksiorem, także tutaj w ogóle nie ma o czym rozmawiać. Szybciutki banik, szybka reakcja, e, Purpose zawsze na straży prawa, jak najbardziej banik za X-Raya, oczywiście Silentium. No i cóż, chyba trzeba byłoby to trochę spalić, nie? Bo tak to jeszcze ktoś to znajdzie i, i byłoby, byłoby do kitu po prostu. No tak, zawsze możemy to spalić i jest po temaciku. N I Purpose, jak zwykle. <laughs> Przechodzimy do kolejnego demka. Kolejny jegomość to Kacpi Solo. I zobaczcie, tak dziwnie na ukos kopie, a wcześniej się wkopał w dół. I, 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 i mało tego, już wcześniej wykopał diaksy, więc tutaj coś czuję, że to też będzie bardzo szybka akcja, bo taka, na taką się zapowiada. Bo, bo, bo tacy to są, no mówię, jeszcze, jeszcze podziwiam ludzi, którzy chociaż próbują się z tym kryć i udają, że coś jest w porządku, kiedy nie jest, ale, ale, ale mimo wszystko próbują się gdzieś tam z tym ukryć. A jeżeli ktoś kopie w ten sposób, jak pan Kacpi Solo, no to to jest szczyt, szczyt jakiejkolwiek bezczelności i no cóż, takiemu się należy banik po prostu ze startu. Oczywiście najpierw pana Kacpi Solo zabijamy, potem banujemy Ja się zastanawiam powolutku, czy nie banować na I P, żeby tacy ludzie po prostu byli wykluczeni już zupełnie z, ze, z naszego społeczeństwa. Co do pomysłu z G M dwa, bo tutaj jakiś czas temu był pomysł, żeby G M dwa dawać, yy, zajmowaliby sloty. Bez sensu, więc bez sensu. Najlepiej banować. Przechodzimy do kolejnego demka. Kamila sto czterdzieści siedem. Mamy po raz pierwszy chyba przedstawicielkę płci pięknej, która też zaskakująco dużo kopie diaksików, więc zobaczymy, jak jej pójdzie tym razem. No zobaczymy zresztą. Tunel jest dziwny. Idzie, idzie jakąś ścieżką, schodzi w dół, potem pod siebie kopie. Dobra, mówię, zaraz się wszystko wyjaśni i okaże. Kamilo, co nam ciekawego dzisiaj pokażesz? Czy będziesz e, uczciwym graczem i ja się tylko pomyliłem, czy jednakowoż i dziewczyny potrafią cheatować? To się zaraz okaże. No jak na razie idzie... No już mi to śmierdzi, bo idzie do, mm, do kopalni, zobaczcie. I mam to po prostu aż, przepraszam, śmierdzi z kilometra, że e, dokładnie wie, w którym miejscu. Zobaczcie, no skąd ona może to wiedzieć tutaj? A doskonale wie, gdzie idzie i że chce iść do kopalni, którą napra- najprawdopodobniej widzi na X-rayu, ale spokojnie, niewinny, któremu winy nie udowodniono. No zobaczcie, idealnie na poziomie wyszła kopalni. No zobaczymy. Ja i tak, aha, tu diaksiorki. No dobra, te diaksy akurat to były gdzieś tam na wierzchu, no więc... Ale z drugiej strony, no wiedziała, gdzie iść. Doskonale wiedziała, gdzie iść do tych diaksów. Doskonale to wiedziała. No ale poczekajmy, zobaczymy. Nie ma co się spieszyć z osądem. Ależ to był fart, że nie spadła do lawy. No proszę cię, tak, to, taki skok to to prosty, co trzeba było skakać już, no. I tak walisz to ewidentnie na X-rayu, więc mm, czym się, że tak powiem, przejmuje. A, tu, a tutaj zrobiła skok, no. Trochę niekonsekwentna jest Kamila. Ewentualnie to jakiś facet, który się tylko właśnie ukrywa pod y, żeńskim nikiem, żeby wiecie, no bo, bo kobiety przecież nie cheatują, to na pewno nikt mnie nie będzie sprawdzał. A to widzisz. Ojej, laczki są. E, no to to nie, to nie działa w ten sposób. Bo <laughs> dla mnie, wiesz, no czy kobieta, czy nie kobieta, Jak cheater, to cheater. No, co ty nam tutaj teraz ciekawego jeszcze pokażesz? Bo musisz nam coś jeszcze pokazać. Na pewno coś jeszcze się na ciebie znajdzie, jakiś haczek. No ja tutaj za wiele nie widzę diaksów na X-rayu. Zobaczcie, do tej... No ciekaw jestem, czy widziała tą skrzynię z tam z dołu. Czy, <laughs> czy widziała ją, znaczy widziałaby ją, gdyby, gdyby nie to, że ma X-raya, bo już jestem prawie na sto procent przekonany, że ma X-raya. Kopię sobie na reju złotko i diaksiory. No, dwa najcenniejsze surowce w tym momencie w Minecrafcie. Rozglądanko. Patrzymy pod siebie i zaczynamy pod siebie kopać. I czyżby omija żelazo? Dobra, wpadła do tunelu, który też ciekawostką, że go widziała stamtąd. Ale dobra, mogła zapamiętać kordy. Znaczy ja to wiem, że tego nie zrobiła, ale no na sto procent, znaczy no, no, sto procent pewności nie mogę mieć, tak? Więc poczekajmy, aż wkopie się już zupełnie. Wkopie się, rozumiecie, takie podwójne ten, bo nie dość, że się wkopie, bo, bo się wkopie w sensie, no, wpierniczy się, w, no, będzie widać w stu procentach, że cheatuje, ewentualnie wkopie się w sensie, no, w podziemie, tak, i tam gierka słowna. No i, no i kopię pod siebie i teraz przed siebie, znowu pod siebie i znowu przed siebie. I skręciła troszeczkę w prawo, no i słuchajcie, no kopię złoto, ewidentnie kopię złoto i diaksy na reju, no przecież to jest stuprocentówka, To już w tym momencie nie mam najmniejszych wątpliwości, a coś czuję, że za chwileczkę jeszcze e, nam pokaże jakieś dokopywańsko się do... A, tutaj sobie na razie coś przerabia, ciekawe co. Nie no, ale ja już mam, mam, mam sto procent pewności już w tym momencie co do pani Kamili. No pokaż nam coś jeszcze. Tak, tylko jeszcze taką wisieneczkę na torcie. Na przykład jakiegoś diaksika, jakbyś wykopała w tym momencie, to już byłoby po prostu wspaniale. Najlepiej jeszcze kopiąc w dół, tak po prostu chamsko wbijając się w podziemia. To byłoby coś cudownego, coś pięknego. Takie, o, skręt, nagły skręt i kolejny nagły skręt. I, no błagam, coś, taka wisienka, błagam. I kolejny nagły skręt.
No dajesz, Kamila, dajesz. Po prostu potwierdź tylko tak już do reszty, że no i pięknie, no dziękujemy ci serdecznie. Jacyś jesteśmy radośni dziś, że możemy wpisać kill Kamila, bang. Oczywiście potem ban Kamila za X-rayka, stuprocentowego X-rayka, oczywiście S. No i zalewamy wiaderkiem lawy to, co zostało, a my przechodzimy do kolejnego demka. I to ostatniego demka. Jest to Jojek jeden dwa trzy, który przed sekundą znalazł sześć diamencików. No zobaczymy. Bardzo dziwnie, że tak powiem, wykopał sobie ten tunel, teraz się rozgląda, o, a teraz w ogóle kopie pod siebie. Nie, bardzo, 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 bardzo dziwnie to wygląda. Coś czuję, że to będzie szybka akcja również. Tak mi to śmierdzi szybką akcją, bo zobaczcie, jak on kopie. To jest po prostu... To jest, już jest pewniak, ale jeszcze potrzebuję dowodu tylko i wyłącznie. No. No już wystarczy, no przecież wiemy, że... No i wszystko w temacie, po prostu pewniak, pewniak, szybka akcja. Dziękujemy. Zbanowany, mm, zabity, rozwalone jego przedmioty, a my możemy się cieszyć dzisiaj wyczyszczeniem światów brodaci kropka net z sześciu kolejnych cheaterów. Dziękuję wam serdecznie za obejrzenie Overwatcha na brodaci kropka net. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę i pamiętajcie, komentujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i do następnego odcinka. Trzymajcie się. Cześć.